Siemaneczko, z tej strony SajfeR, ze mną jest MrKamilJD oraz Paweł1234.
Cześć.
Kamil zmienił sobie nazwę na Murzyn. Hehe.
<laughs>
Dobra. Ja dzisiaj trochę pokoszę trawkę. Kamil nie, Paweł później ją przetrząśnie, a Kamil będzie zgrabił.
Halogeny zgaś.
Nie ja. No nie pisz, człowieku. Co za murzyn.
A, bo to Kamil Murzyn.
Ja pierdolę. Człowieku, weź, bo zaraz stąd wylecisz.
<laughs>
Człowieku, nie wkurwiaj mnie, nie?
No jedź, bo nie mogę jechać. O, jest.
No, widzę Bogusia.
Ło, to ja muszę tu poczekać.
Tak, brawo, w płot.
Lak, ja pierdzielę, weź chłopie, zrób coś.
<laughs> Nie zganiaj winy na lagi.
Nie, na serio, czekaj, bo ja walę.
O.
O, mogę wyjść już. No, w końcu nie ma lagów.
O Boże.
Weź ogarnij te lagi, bo ten.
Jak masz internet z Biedronki? Osoba <laughs> Też dużo zależy od osoby hostującej, nieprawdaż?
Nic.
No właśnie, kuźwa.
Nie, ja mam wszystko wyłączone. Oprócz Skype'a. I LS-a.
Siemaneczko, cześć i czołem. W końcu mogę się przywitać.
<laughs>
Paweł. Przez ten czas. Kuźwa, nie to. Przez ten czas weź ten. No. Preskę i prasuj.
A, dobra.
Bo zanim ja tutaj trochę skoszę, to
O, piu.
troszeczkę minie.
A, to muszę.
Reklama poświęcona jest kanałowi 2013 LsTeam. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, nie wyłączaj go. Ciśnij przycisk subskrybuj, a gwarantujemy Ci wspólną zabawę oraz przeżycie zajebistych chwil z Farming Simulator 2013. Na tym kanale grają trzy osoby. Główny prowadzący SajfeR, drugą osobą jest MrKamilJD i trzecią osobą od niedawna Paweł1234. Gramy w trójkę i staramy się grać w miarę realnie. Gramy na polskich modach, ale i nie tylko. Gramy również na małych, średnich oraz dużych mapkach, czyli można powiedzieć, że gramy na wszystkich. Lecz teraz prowadzimy sezon pierwszy z Farming Simulator 2013. Gramy na średnich modach oraz na średniej mapce. Zapraszamy do subskrybowania, komentowania oraz oceniania. W imieniu 2013 LsTeam zapraszam wszystkich na nasz kanał. Dzięki, na razie.
Tą Sigmę wziąć.
No ona jest pod tym wiatą. Krowa, uciekaj.
A ja na przykład widzę krowy w jednym miejscu wszystkie.
No ja wiem, bo
To coś ma spieprzone. Bo u mnie są w różnych.
każdy ma w innym miejscu.
To rusko. A, to już wezmę sobie na tryb roboczy, wszystko poprzestawiam.
Czecho-ruskowskie.
Jak jest zrobić, żeby to było na tryb pracy? To trzeba wejść do środka, a to podbierak już się opuszcza.
I zrób tryb roboczy, nie?
No to ja wiem. Nieraz się tym pracowało.
<laughs> No i znowu krowa.
Serio? Muszę wjechać na drugi pasek, bo teraz tu nie wezmę.
Co?
Albo wezmę. O ja pierdzielę.
Ty, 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 ty. Tak by tak robił, takie zygzaki, żeby ci się trudniej pracowało.
Dzięki. Ty wiesz, że to nie zbiera całego paska, tylko połowę paska?
Wiem, bo ona ma ten...
No wiem. Ale ci powiem, jak się czasem dobrze ustawić, to wszystko zbierze.
Czasem.
A to trzeba umiejętnie ten odzierać.
No to rób.
Brama i...
To dawaj.
To dawaj.
Zmiana? <laughs>
Ty jaki... Nie używaj taba, tylko proszę wysiąść, tak?
Proszę wysiąść.
Co się włączyło?
Panowie, ja nic nie chcę mówić, ale wiecie, że trochę trawy na ten... Na chorala trzeba wziąć.
No to tamto się weźmie, co teraz kosisz.
Ale to on...
Co to za gówno nie podbiera wszystkiego?
<laughs> Ej, ale to co na chorala, to można od razu wziąć to całe białe, to już nie przesuszone, nie?
To białe, tak.
Nieprzesuszone.
No.
To białe.
<laughs> Nie, weźmiemy to, co jest ten. To, co ja teraz ja koszę.
To białe. Wypadł!
O!
O.
Lag, sorry!
Tak, tak, zrzuć to wszystko małe.
To, co jest ten, przetrząśnięte, to chyba nie zbierzesz.
Na choralu?
Góra? Nie, zbierzesz go.
Ale przecież można wziąć od razu już takie nie przesuszone.
To, co ja koszę teraz.
No.
O,
No, to tak.
A to i tak a to już mogę ten zbierać.
To poczekaj, kupię chorala.
No dobra, ale to i tak muszę zgrabić w sensie, tak?
Nie, nie zgrabione.
Dobra, cicho.
<laughs> Dobra.
Serio, to nie łapie całego, to tak ludzko wygląda.
a jaki lag.
No, nie powiem, są.
Im bliżej SajfeRa, tym większy lag.
Gdzie jest ten choral?
O Jezu, a nie zwróciło.
No.
Ty. No serio, nie ma chorala.
Nie wgrałeś.
Nie no, wgrywać wgrywałem.
Ej, dostałem wiadomość zaraz, czekaj.
Nie ma wiadomo.
Będziesz na Skype'ie?
Tak, nie ten.
No serio, czy ja nie widzę? Weźcie zobaczcie, czy macie w tym.
Nara. Czekaj. A, jest dobra cena tego. Kup. Ja nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Ja cię. Dobra, najwyżej. Jakoś inaczej to zrobimy.
Opłaca w ogóle się wrzucać ten odcinek?
Paweł, co ty robisz?
Dlaczego nie? Co? No zgrabiam.
Przecież to trzeba przycząsnąć.
Nie, do chorala nie trzeba.
Ale nie ma chorala.
No to niech se leży, no jej, coś nic się nie stanie.
Tylko pamiętaj, że nie wszystko, nie?
Najwyżej spadnie deszcz i...
Pamiętaj, że nie wszystko.
Dlaczego?
No bo snopki muszą być.
No bo część idzie na słomę.
O Boże, ale lak.
A, okazuje się, kto ma internet z Biedronki.
No przepraszam bardzo, mam bardzo dobry internet. To osoba hostująca.
No, wszystko na hostującą osobę.
I ja nic nie wiem.
<laughs>
To on jest tu winowajcą.
Ogarnij.
Ja nic nie wiem, mnie tu nie ma. A ja trawę koszę.
Brrr.
No, wszystko do tego, że trawę kosisz.
A mućka jest przed skoszoną trawę.
Gdzie ty w ogóle kosisz tą trawę?
Za tobą.
A.
<laughs> Ogląda się.
Już właśnie cię doganiam.
No jak ty jedziesz z prędkością światła.
Jo, 20 na godzinę to...
Ty nie podjeżdżaj bliżej, bo mam większe lagi. Co taki...
Stój! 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 I po krowie przejechał.
Mówię, SajfeR, im bliżej SajfeR, tym bliżej ten lag.
Ja nie widziałem żadnej krowy, u mnie krowy są gdzie indziej.
Tym większy.
Proszę tutaj wyrozumiałość dla mnie.
No dobra, ale krzyczałem.
Proszę się poprawić. Może miał laga.
<laughs>
No patrz! Boguś, uciekaj.
Proszę zajść mego Bogusia, tak?
No to niech on zejdzie mi z drogi.
Bo on się denerwuje i później mleka nie daje.
A! Po ogonie przejechałem. <laughs> Słyszysz? Po ogonie przejechałem.
No bo on się denerwuje, mleka ci nie da.
Paweł, dobra, już tutaj nie ten, nie?
Więcej nie?
Nie. Reszta przetrząsnąć i dopiero wtedy.
A kijowo na 2 razy będę jechał.
O.
Czy będziemy zwozić ten?
Mamy 3 krowy?
Aha, dobra, wiem co.
Nie, więcej mamy. 2, 4. A może więcej jeszcze.
5.
Mleczny start.
A, 5.
Dobra, w następnym odcinku dodamy chorala i tą drugą przyczepkę. I będziemy wtedy zwozić te belki.
Widełkami.
Na przyczepkę.
Ale lak, o Jezuniu, SajfeR. Dobra, już jest dobrze.
A ta, pytanie, powyłączaliście te wszystkie swoje programiki?
Tak.
O jakich mowa programach?
Nie, domyśl się.
Tak, wyłączyłem.
Oprócz torenty od torrentów, które seedują i zarazem pobierają coś.
No, a później wszystko na mnie, na mnie.
Oraz, że jest TeamSpeak włączony.
Ty, jak się włączy tylne
Zresztą i tak nic nie da.
Ty nie masz TeamSpeaka.
światło? To mi wyłączył, to włączył tylne światło.
Time Speak. Tam.
Ty nie masz TeamSpeaka, człowieku.
No.
Mam TeamSpeaka.
No, wiedziałem.
Nie masz.
Mam TeamSpeaka. A chcesz się założyć?
Nie masz. Nie masz.
I jakbyś się wystrzelał.
<laughs> Zaraz szybko zminimalizuję, załóż konto.
Nie.
Paweł? What is time?
Nagrywamy już 11 minut.
Oj, oj, oj.
To już za...
Pomału się zaraz.
O 11 za długo, za dużo.
Ale nie, serio, ty dopiero <laughs> zaczęliśmy. No Mećka, suwaj się.
Czy ty tam nie poganiam te myśli?
Patrz, stanę, nic się nie stanie. A, nie pojedziesz dalej.
Czemu nie pojadę? Pojadę, patrz. Siadaj. Znaczy, chodź.
<laughs> Siadaj.
Ja się
No. Czekaj, czekaj, stanę.
Patrzcie, jak się dzieci bawią.
No i co, jedziesz?
<laughs>
Nie, nie. Ale to stanę przed 60, teraz nie pojedziesz.
To cię.
To już jest pewne na bank. Ha!
<laughs>
Dobra, koniec zabawy, kurwa.
Gonię cię.
Paweł? Nie Paweł. Paweł, siadaj do tego.
Tak, to jest na ten.
Kosić trawę. Ty mi dawaj 60.
Ej, to niech on kosi, bo to on to nic nie robi.
Odczep ją. Kamil, odczep.
O. Jeps.
Niech ktoś kosi, a ja teraz przetrząsnę.
Wypadł z tego. Ja chcę kosić.
To koś. Ja se tu pochodzę koło Bogusi.
I no go tam nie speszaj, bo się chłopak...
Paweł? Wyszłeś?
Gdzie?
No z ciągnika?
Gdzie?
To chodź podczep mi tutaj.
Nie no?
Najpierw...
Ej, pójdę tak powoli, jak w Matrixie.
Zero wciśnij.
Nie, tak powoli.
Tak w zwolnionym tempie, teraz taka muza.
Battery.
Tu, tu, tu. <laughs> No.
<laughs>
Łap, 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 łap.
Oj, oj, oj.
Super umiejętności ciągnika oraz maszyny.
O Boż.
Przenikanie przez obiekty.
Ależ burdel.
No.
Gorszy niż burdel. I 300 godzin na godzinę jak bolid Formuły 1. Jeps.
Aj. Serio to kosi?
Ja? Nie wiem, czy kosi, czy nie. Nie widzę. What the fuck, ale mnie
<laughs> Hej, no weź, kuźwa. Bez przesady.
Co? A, to ty jedziesz! O kurde, zapomniałem, to bym wolniej mówił. Trzeba mówić, że ty jedziesz. Ja myślałem, że to Paweł jedzie, to se... Tak sobie mówię, ja se przejadę szybciej od niego. No to bym jechał wolniej może.
Ty, o nie, wiedziałem, nie pojedziesz dalej.
Trudno.
Ja chcę wejść do środka. W sensie, chcę jechać z tobą.
Paweł?
A może siąść?
Nie, nie da się.
Paweł, biegaj i krowy przeganiaj.
To weź na wachę teraz. No właśnie, biegaj.
U mnie krowy są gdzie indziej.
To ja ci mniej więcej będę mówił gdzie.
O, tu je Boguś, w tym miejscu, dokładnie.
<laughs> Prawo. Prawo.
<laughs> U mnie tu nic nie ma.
Prawo mnie też nie.
Bo masz ruskie te zwierzęta.
Nie, nie.
Kamil?
Co?
Jak ty wjechałeś z kosiarką przez słup?
<laughs>
Mówiłem ci, że umiejętności przenikania.
My nagrywamy! I spier...
To je Amelinium.
Aż przez ciebie wyjechałem. I teraz... Aj, aj, aj.
Tak kończą frajerzy.
O, tu je Boguś, w tym miejscu.
Gdzie? No, u mnie są na środku. Gdzie kosimy teraz.
Jak teraz przejdziesz koło... O nie, teraz i nogę uwalisz.
Odejdź, odejdź, odejdź! A, przeskocz.
Ale parkour.
Ja.
Serio? Nie umiecie jeździć. <laughs>
Co nie umiem?
Odezwał się ten, co...
Jak czas?
Dalej do Realu.
Ujcio.
16 minut.
Mhm.
Dawaj Kamil, w Realu pojeździmy. Zobaczymy, kto lepiej.
Nie, tam i tak nie macie ze mną szans.
Mhm.
<laughs>
Dwa John Deere'y. Weź tu się. Nie wychylaj.
Dobra, to jak skoro już tak gramy, to nic nie widzieliście. Ja przez drzewo nie przejechałem.
Dasz czarny ekran, jak będzie.
<laughs> I zrobimy pip. <laughs>
<laughs>
Reklamy.
No, reklamy, ty, a to byłoby polew. Dawajcie tak zrobimy.
Polsat. Ej, czemu nie mogę skręcić?
<laughs>
No czemu mi sam skręca?
No, Kamil sam zaczął.
A lag fajny. Ale lag, lol, nawet teraz nie mogę skręcić. Ale lag, o lol. Ale lag, jechać nie mogę, what the fuck. SajfeR, odjedź ode mnie.
Nie mogę, czekaj, bo mi tu Boguś wyszedł.
O, od razu nie ma laga.
Aha, ale nie umiesz ciąć w ogóle.
No bo jak ja mam lagi, to się dziwisz.
No tutaj jakiś nieskoszony kawałek.
No bo tam akurat mnie lag załapał.
No to na całej długości.
No.
Dobra. W tym odcinku zrobiliśmy to i tamto i na razie. <laughs> Nie, żartowałem.
Haha.
W tym odcinku po prostu kosiliśmy
Widziałeś to, Paweł?
trawkę.
No.
Przejechałem przez ciebie. <laughs>
Będzie krótki
Wiem.
Lubię.
pożegnanie. Na razie. <laughs> Dobra. Nie no, to na razie. Siemaneczko.
A prawie ci walnąłem.
Siema, cześć i w ogóle.
O, pff, jeps.
<laughs> O wy kurwa. <laughs> Dobra, nara.